Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Wasz ulubiony szachowy komentator powraca na YouTube, zatem kawki, herbatki w górę i przygotujcie się na kolejny szachowy spektakl w postaci pięknej i, jak to zwykle bywa, pouczającej partii szachów. Rok 2024. Białymi Szamil Arsan. Jego rywalem jest Juan Pablo. No, nie są to nazwiska zbytnio znane, chyba że ktoś na sali tutaj kojarzy, kim jest Juan Pablo. Jeśli tak, koniecznie odezwijcie się w tej sprawie do mnie. Słuchajcie, no, rozbija się o to, co działo się na szachownicy, na tych słynnych 64 polach, bo tyle liczy nasza deska. Proszę Państwa, jedziemy. Jeżeli trenujecie obronę francuską, to ten filmik jest dla Was w szczególności. Tutaj jest podejść kilka, można zabić, zamknąć, wyprowadzić gdzieś skoczka i tak dalej. Można też zaprosić rywala do gambitu. Gambitu Ałapina, tego słynnego szachisty Ałapina, który ma również swój wariant przeciwko obronie sycylijskiej. Gramy goniec E3 i proponujemy taki rozwój wydarzeń. I ktoś powie, ale po co tu oddawać pionka? No to zobacz, byku. Masz gońca w grze, gońca w grze, skoczka w grze. Za chwileczkę wieżę na półotwartej i pioneczka. Później idee związane z przechodzeniem hetmana na skrzydło królewskie i szeroko pojęte ataki. Na zaskoczkę? Super. Na blica? Fajnie. Na rapida? Też. Czemu nie? Można spróbować. Od czasu do czasu coś tutaj pozmieniać. Goniec D6, moi drodzy. Czarne nie chcą być gorsze, też rozwijają figury. Po roszadach hetman na 1, skoczek D5 idzie po gońca. No, ja bym rekomendował jednak zachowywać te gońce tutaj w grze, no ale co ja tu będę pouczał mistrzów. Szamil Arsan ma inny pomysł na grę. Co byście zagrali tutaj, moi drodzy? No, skoczek wszedł i prawdopodobnie chce huknąć tego gońca na E3. Chwilka dla was, pierwszy kulminacyjny moment, bo to już się zaczyna właściwie, już się zaczyna ciekawie. <clears throat> Słyszeliście kiedyś może o takim uderzeniu jak klasyczna ofiara gońca, czy też grecki podarunek? Tak, tak, słyszeliście. To jest taki typowy motyw, taki pattern z gry środkowej, który znać trzeba. Skoczek odszedł, no i co? Słabo H7. Bang! Tak sobie policzył to Szamil. Po przyjęciu skoczek G5. Po powrocie hetman, moi drodzy, H4. Załadował. Bang! Oczywiście król nie musi przyjmować, ale prawdopodobnie wtedy tak czy siak skoczek G5 z ideami hetman H4. Podejrzewam, że nawet po nieprzyjęciu, nie no, skoczek G5 musi pójść, bo hetmana H4 nie zagramy, jako że wymianą hetmanów to grozi. Ale w momencie król H8, skoczek G5 przesłania diagonale, wtedy być może właśnie hetman H4. No, tu przyjęte, nie? Żeby nie było. Po prostu czarne wzięły, się nie boją, skoczek G5. O to chodzi. Poświęciliśmy gońca, podciągamy kolejne figury, moi drodzy, coraz wyżej do ataku. I teraz tak, kluczowy moment. Kluczowy moment. Tiu czy tiu? No tu oczywiście nie polecam, bo to podchodzi pod podwójny szach, co za tym idzie, hetman spada, no tam się dzieje bardzo źle.
No więc co? Trzeba zdecydować, czy wracamy królem, czy idziemy do przodu. To są kluczowe decyzje, bo ruchy królem bardzo ważne. No, w partii poszło król G6, co jest jedynym posunięciem. Król G8 przegrywa. Praktycznie z miejsca. Dlaczego? Hetman H4. Jak chcesz wybronić H7? No ktoś powie, ale przecież wrócę skoczkiem, jakby wszystko gra, tak? No, to dostaniesz strzała. Poświęcenie. No wyłączenie obrońcy. Wyłączenie tego skoczka z gry po prostu. Odejścia wieżą też za wiele nie zmieniają, jako że pęk, jest wieża, pamiętacie? Poświęciliśmy tutaj. Poświęciliśmy pionka, żeby mieć właśnie wieżę w grze. No właśnie, więc król G8 nie bardzo, król G6 i co? Polowanie na króla się zaczyna, proszę Państwa. H4. No to typowy ruch. Typowy ruch. Chcemy oczywiście H5 w pewnych redakcjach, tak? A być może nawet G4 H5. O, to by było groźne. No ale co? Wyłączamy w tym momencie niebezpieczne figury, które atakują króla. Zresztą ten skoczek po to tu przyszedł pierwotnie. Hetman bije i ważny ruch F5. Jest, moi drodzy, pole do ucieczki. Jest pole do ucieczki, król będzie tutaj przez F6 manewrowo. Potrzebujemy więcej figur w grze do ataku, tak uznały tutaj białe. Czarne też się rozwijają, wieża AE. No i tutaj ładny motyw ze strony czarnych. Teraz czarne wykazały się tutaj uderzeniem taktycznym, znaczy świadomością taktyczną, wiedzą na swój sposób, bo sobie wzięły pionka na D4 bezkarnie. Ale skoczkiem, niebronionym, o co chodzi, można przyjąć, czy nie bardzo? Z tym przyjmowaniem to właśnie tak jest, że ktoś wam coś ofiaruje, daje po prostu za darmo, to się zastanówcie, nie? Czy to nie jest podstęp. Po tym biciu oczywiście czek i hetman bez obrony, więc skoczek jest zatruty. G4, tak jak mówiliśmy, moi drodzy, my chcemy białymi otworzyć pozycję tu, gdzie jest król. Jeszcze jest czym atakować. Tak, mimo tego, że jesteśmy 4 punkty do tyłu, to atakujemy. C5. Pobronienie tego skoczka, zacementowanie go. Tutaj tak naprawdę w centrum H5 check. Król F6, właśnie tędy chciał uciekać. I teraz ciekawa, ciekawa próba ze strony białych. Białe tutaj idą all or nothing, nie mają biegu wstecznego. Skoczek D5. Poświęcenie kolejnej figury po to, żeby, moi drodzy, król nie uciekał linią E. No, ciekawostka. Tym samym później mamy szach, jest widełek, król F7 i nie bierzemy. Ten skoczek nam się tutaj przydaje. My chcemy atakować, proszę Państwa. My chcemy atakować. GF nastąpiło. No, być może będziemy chcieli do F6 dojść w pewnych redakcjach. Król G8. Szansa wziąć wieżę, ale nie F6. Zobaczcie, co robi biały. Czy biały chce dalej tracić figury? No i prawdopodobnie to się dzieje. Następuje szach. Hetman D3 check. Król G8 i hetman G6. Minus 9 białymi, ale jest atak. Atak matowy. Grozi bicie na G7 z matem, jakbyście się przyjrzeli. No, ale w tym momencie jest wyjście. Jak bronicie, moi drodzy, mata?
No, poddaniem można wybronić, wtedy nie ma mata. Ale jest jeszcze ruch wieża bije F6. No i tak nastąpiło. Teraz już nie ma pionka, który tak naprawdę wspierał atak hetmana. Tylko że wieża broniła ósemki, a już nie broni. Widzicie? Oczywiście jest to wieża 8 check. Trzeba to wziąć, rady nie ma. I wieża F8. Po wymianie, co się okazuje? <laughs> Okazuje się, że został sam hetman. Stary druhu, hetman na cztery figury. Na cztery figury, trzy lekkie, jedna ciężka. Czy da radę? Słaby król, nie? Żeby nie było. Ale jak te figury się skonsolidują, jakoś połączą swoje siły, to ten hetman może nie dać rady. Może nie dać rady. Hetman D8. Chcemy tu. Skoczek <laughs> Chuck Norris. Chuck Norris to ten hetman prawdopodobnie chce być. Chodziło o to, żeby dać szacha i przestawić skoczka, żeby bronił tu. Tylko że król podchodzi do tego skoczka i oddajemy pionka. No dobra, no to już tylko 5 punktów straty, ale goniec E7. Tutaj się konsolidują czarne, król idzie nie wiadomo po co. Chce jakoś tutaj podejść, żeby wspierać hetmana w atakach. Tego nie wie nikt. Goniec F6 po to właśnie przeszedł, żeby się przesłonić i tak jak mówię, jeżeli w 2-3 ruchy czarnym uda się tutaj wszystko zgrać, a na to wygląda, no to jest po wszystkim. Nie no, białe przesadziły. Szamir Alsan podał rękę. A jak podajesz rękę przy szachownicy, nie przed partią, w trakcie partii, to się poddajesz. Pamiętajcie, to jest ważne. Ok? Uważajcie też na taki myk, bo to jest autentyk. Jeżeli myślicie, że daliście mata, załóżmy, że hetman F7, myślicie, że jest mat, nie można król odejść, nie może odbić i podajecie rękę. Na zasadzie, <laughs> a wygrałem, więc... I okaże się, że tego mata nie ma, a wy podaliście rękę przy szachownicy, to rywal może to zinterpretować, że się poddaliście, zawołać sędziego i powiedzieć hello, to było poddanie. Rywal wyciągnął rękę, więc z tym podawaniem rąk przy desce to tak uważajcie. No i tutaj biały podał rękę właśnie w geście poddania. Nie ma nic. Oczywiście na potrzeby chwili i tutaj publiczności stworzyłem taką kontynuację. Kiedy leci B7, następuje check, tylko po to, żeby właśnie wieża mogła przyjąć linię, oddanie na 7, wzięcie na B2. No i no nie ma co, żeby to był hetman na 3 lekkie, jakaś taka równowartość, nie? Ale tu jeszcze wieża więcej. Tu poleci, no wiadomo, na naszym, moim poziomie, oboma kolorami, na 3 wyniki partia. No ale tutaj, żeby was nie skłamać, jak patrzę na silnik, to jest bezlitosny. Minus 6. Sam hetman nie da rady. Tym bardziej, że te figury będą trzymać się razem. Trzymać się razem. Ten pion finalnie też pewnie poleci. Dużo gry jeszcze. Realizacja tego mogłaby trwać jeszcze nawet i 46 ruchów. No ale B poddały. I to wcześniej, w tym momencie. One już widzą, że nic nie mają. Odważna gra, święcił wszystko, praktycznie cały zestaw poświęcił. Został mu tylko hetman. No ale tak jak mówię, no. Jaki by ten hetman nie był, no to on nie zrobi całej roboty. On całej roboty nie zrobi za ciebie. Musisz dać mu jeszcze jakieś wsparcie, wiesz. No, taka partia. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o święceniu całego zestawu szachowego bez rekompensaty. <laughs> Bo u mnie to brzmi znajomo. No dobra, w porządku.